Dzień dobry bardzo. Witam, witam wszystkich serdecznie. Lepszy humorek dzisiaj. Czy lepszy mam? Może trochę. Lecimy, lecimy panowie i panie. Pokażemy tu trzyseteczkę. Co tu się zmieniło? Kurczę, poczekajcie, tu chyba ten korzeń doszedł. Oczywiście odnośnie korzenia, no cóż, kupiony, licytacja wygrana. No ale niestety rozmiary nie były pod akwarium, więc poszła piłka w ruch. <laughs> Znowu piłka, nie? <laughs> Ale nie brzeszczę tym bardziej, <laughs> tym razem do drzewa. No i miałem fajny plan z takim korzeniem, był piękny, miał być fajny wystrój, a niestety musiałem go włożyć tak jak go włożyłem, bo to gówno nie akwarium <laughs> jest trochę za małe niestety. <clears throat> Ale przyda się do większego. Być może uda mi się w tym roku zrealizować plan. Także stanie tu coś odpowiedniego, odpowiedni rozmiar pod moje możliwości, czy jakby to określić, ale mniej więcej taki mam plan i myślę, że to w tym roku zrealizuję. Także może i wakacje przyjdą, bo tak jak powiedziałem, będzie się działo. Będzie się działo, będzie się działo. Oj, będzie się działo. Słuchajcie. No ten ulubieniec niestety poszedł w odstawkę. A reszta chyba jest cała. Tak mówię, tak, no nie było czasu bardzo, ale no z tego co widzę, to raczej chyba tu jest cała reszta, tak? 2, 5, to oczywiście 8 sztuk jest, tak. I jak widzimy, mają się dobrze. Dobrze się mają. Były chyba 3 albo 4 przychorowane. No niestety tak to jest. Mam dobry środek, miałem dobry środek, o którym zapomniałem. Już mam receptę na leki, jakie kupować do akwarium. I faktycznie tu pozdrawiam kolegę z kanału Adi Dab. Masz rację, te środki akwarystyczne to po prostu skuteczność ich jest mierna, mierna, dlatego że przez te wymogi unijne Niestety one są słabe i musimy lać, lać, lać i niestety to pomoże, nie pomoże, różnie to bywa. Ale są odpowiedniki i naprawdę są mocne i to jest siła i to widać od razu po rybach, naprawdę jedna dawka i to widać, nie? To na tyle, słuchajcie kochani. Co jeszcze? Aha, tam było pytanie w którymś komentarzu, czy mogę pokazać karmię ryby. Już kiedyś pokazywałem, ale oczywiście pokażę. Tu dla kolegi Macieja też pokażę, bo tu mi się zmieniła filtracja, ogrzewanie. Także tak, wszystko w jednym. Pierw rzucę im. Znaczy pokażę, jak jedzą mi z ręki. No, u mnie ryby zawsze jedzą z ręki. Nie wiem, od małego. Tak było i no i tak jest. Tak jest, że nawet jak gdzieś oglądałem na filmach, a głównie właśnie zachodnich, tu naszych czy innych, prawda? No niestety te ryby typu paleta, skalar, może też inne, po prostu chyba rozróżniają, czy swojego, tak by nie wiem, pana, czy opiekuna, bo to żaden pan, to raczej opiekun ich, bo naprawdę jest różnica, kto podchodzi do akwarium. Wiadomo, dla gubika i tam mieczyka to nie ma znaczenia, grunt, że się coś ruszy <clears throat> i one już są. Tutaj natomiast przy tych rybach no niestety jest inaczej. Inaczej, dlatego że no zresztą, no nie wiem, no jak ktoś ma, to wie i ja wiem ze swojego doświadczenia po prostu, że oczywiście przypłyną, podpłyną, jak ktoś da jedzenie, ale to nie jest tak, jak ja je karmię, nie? Nie będą, no chyba że musiał być bardzo głodny, to podejrzewam, że tak, nie? Ale zaraz zobaczcie sami, bo już czekają, już wiedzą, a już czekają tutaj od... <laughs> No i te dzikusy, no zobaczcie, no fajne są. Tam koleżanka pisała bodajże, jak dobrze pamiętam, Lucyna, chyba Lucynka, no, że te pasiasy są nieładne, że ładne są te kolorowe, nie? Nie wiem, tam chciałem na komentarz odpisać, nie mogę wejść na ten komentarz, widzę go w powiadomieniach, a pod filmem go nie ma. Nie wiem, dlaczego tak jest. Nie będę tam się rozdrabniał, ale jak ogląda, to Lucynko, no poczekaj, poczekaj, no ja pokazywałem zdjęcia rodziców, także ojciec jest naprawdę mega czaderski i przebije tutaj te snake'i Snake'i, tego yellow. No chyba że naprawdę z tych coś wyjdzie fajnego. No tutaj Red Melon. Red Melon mi się ładnie zaczyna wybarwiać. Już czerwień ładnie wchodzi. Główka mu się robi żółciutka. Także tu Red Melonik od Aquadaro. Widoczek jeden się został. Szkoda, bo było fajne statko, ale no tak jest, no tak jest i nic na to nie poradzimy. Cieszę się z tej jednej. <laughs> Wyszła za nią cena kosmiczna, ale to jest szczegół. To mówię, przy naszym hobby po prostu sami wiecie, że jeżeli byśmy przeliczali to na pieniądze, na czas, to no trzeba by to wywalić, po prostu się to nie bawić, bo tam jakieś używki typu alkohol, czy papierosy, czy tam coś innego, to jest pikuś przy tym. Wszystko to zależy, jak się bawimy w tą akwarystykę, tak? Też od tego zależy. Bo jedni mają akwaria, bo mają, prawda, aby sztuka, aby tylko stało i tyle, i to jest żaden koszt, podmiankę od czasu do czasu zrobi i to wszystko. Ale ci naprawdę tacy hobbyści, czyli miłośnicy, naprawdę trzeba poświęcić tego czasu. Też jak kolega też tam napisał jeden, że jeżeli się nie ma 2 godzin dziennie na akwarium, czyli na to hobby nasze, to lepiej się za to nie zabierać, nie? I tu jest racja, nie? Bo znaczy ogólnie 2 godziny dziennie. Dobrze to kolega ujął, bo summa summarum na tydzień powiedzmy przyjdzie, prawda, ta sobota, czy tam niedziela, czy tam któryś dzień wolny, czy tam w tygodniu, to nieistotne i prawda, jakiś porządek, czy jakąś podmiankę większą, czy no cokolwiek zrobić, to 2 godziny to jest naprawdę nic, bo spokojnie to pół dnia zajmuje, albo nawet więcej. Ja potrafię siedzieć, ja mogę całe dniami siedzieć i po prostu od rana do wieczora mógłbym sobie z akwarium do akwarium chodzić. <clears throat> Co prawda to męczy, ale jak się siądzie, naprawdę cieszy oko i no kurczę, no powiem wam, że patrzę na to akwarium i podoba mi się. No to nie jest ten rozmiar, to jest małe, jak widać.
Rośliny się bujają, no chwasty to chwasty, te co są, no cóż to mogę powiedzieć, no te łatwe to, no to idą jak szalone. Jeszcze będzie zmiana oświetlenia, też idzie mi nowa lampa wisząca, zobaczymy, co z tego wyjdzie, jak to będzie. Tutaj rośliny przyszły z gubikarium, jak przycinkę zrobiłem, obsadziłem, no jakoś ten rogatek idzie, no szału nie mam, no bo światło jest kiepskie, akurat w tym rogu nie dochodzi, lampa jest za krótka, ale jakoś tu widzę, że powolutku, powolutku idzie to wszystko. Prawa część i lewa część jest na ziemi ogrodowej. <clears throat> Mam też fajny patent na rośliny. Pokażę. Myślę, że przy tej 80 jak będę robił, będę chciał zrobić fajny materiał z jej zakładania. Jakoś to połączyć. Oczywiście ziemią ogrodową. Tutaj nie będę nic kombinował. Ziemia ogrodowa jest na ogródku. Czeka, także mówię, u mnie się sprawdziła i tu nie będę się bawił w substraty, w inne środki, bo jest dobrze, nic tu nie oddaje, nic się nie dzieje. W jednym, w drugim, w trzecim akwarium wyrywam rośliny, wsadzam, przesadzam. Słuchajcie, nie ma to wpływu na... Może tam do wody coś oddaje, na pewno nie, ale jeżeli ryby żyją, rośliny w miarę rosną, bez, mówię, bez szaleństwa, nie ma tu Bóg wie jakich roślin. Jakieś tu paprotki, jakieś tu pływające, coś tam. Kiedyś tą górę akwarium pokażę jeszcze, tylko mówię, muszę mi te roślinki trochę wyrosnąć. Także no fajnie, no ta zieleń zawsze jest takim fajnym dodatkiem do akwarium. Mówię, to nie jest to jakiś u mnie bynajmniej pierwszy plan, że czy ta musi być tak, czy musi być taka, czy ja muszę mieć czerwoną, czy sroną tam, czy żółtą, czy pomarańczową. Ale jest to fajny dodatek. Po drugie, rośliny robią też dobrą robotę w akwarium, jak wiemy. Pływające też, tam też kolega pisał, że no dużo pływających też nie może być. Pewnie, że tak. No wszystko musi mieć ręce i nogi. No nie no. Sami wiecie, sami tak tam się u mnie jest już wielu akwarystów i naprawdę widać po komentarzach, że to nie są pierwsi, lepsi. Wiemy dobrze, że jeżeli zbiornik czy akwarium, no tak każdy zbiornik inny złapie równowagę biologiczną, od razu widać, że on żyje, prawda? A głównie to widać po roślinach, rośliny idą, życie jest w akwarium, ryby się inaczej zachowują. Za dużo roślin też nie może być. Za mało też nie może być, no. Znaczy może być mało, no to nie zaszkodzi, nie?
Ale mówię, jest kwestia taka, że bez nawozów, bez substratów, bez CO2, no może być akwarium, no. Bez szaleństwa, bo bez szaleństwa. Ale jak mi, naprawdę no mi się podoba. No. Druga sprawa, ja tu pokażę, że i pokazuję od dawna, że mogą być paletki ze sklarami, sklary z paletkami, pewnie jakieś tam przejścia są. <clears throat> Coś podpadnie, coś przeżyje, coś nie przeżyje, coś tam zachoruje. Mogą być żyworódki z żyworódkami, nie wiem, ja za młodu trzymałem skalary z żyworódkami i paletki miałem, nie wiem, nic się nie działo. Teraz weszły jakieś azjatyckie ryby z nowymi pasożytami, z azjatyckimi, no ale też jest na to lekarstwo. <clears throat> Też mam środek na to. I też to pokażę, że da się, bo ile mam tych azjatyckich? Nie wiem, czy są wszystkie. Trzy na pewno są, a na pewno te snake'i i ta yellow, to chyba to są, to raczej na 99% to są azjatyckie. Tamte dwie to być może nie, bo tam będzie jeden chyba Pigeon i drugi będzie coś z tej mojej dużej, tak mi się wydaje. Ale mówię, też pokażę, że mogą być i wcale to nie jest tak, że jak puścimy jedne, to jedne wytłuką drugie, bo tam mają pasożyty czy choroby. Albo jedne przeżyją, albo drugie przeżyją, nie? No zobaczymy, nie? Na razie żyją, mają się dobrze. Jak widać. Dobra, dam im jedzenie i za chwilę to Maciejowi pokażę, jak wam również, kochani, filtrację i ogrzewanie. Dobra, tak może będzie widać. Dam im kosteczkę ulubionego pokarmu. Oczywiście to jest serce wołowe. No, gdzie mi to wchodzą? Nie wiem, czy to będzie widać, ale po prostu przepływają. Szkoda, że nie słyszycie, bo tak to już jest rozmnożone. To moją dużą to głaskam jak pieska kotka, nie? <laughs> Jest po prostu. No. Dobra, wystarczy. Wystarczy mięcha.
Chyba tu nic więcej z obsady nie odleciało. Nie wiem, czy będzie głośno, czy nie głośno. Nie mogę, zapomniałem wziąć mikrofon. Nie wiem, nie mogę znaleźć u syna mikrofonu. <clears throat> A jak przyjdzie ze szkoły, to spytam się, gdzie go ma i go sobie użyczę. Zobaczę, jak będzie z mikrofonem nagrywane. Może będzie lepiej. I teraz tak. Macieju drogi kolego. Maciej, tak, Maciej Paluszek. Jak sobie mogłem pozwolić tutaj wymienić ciebie z imienia, nazwiska. Kochany, chciałeś, bo tam ci grzałka walnęła, nie? To nie wina filtra, tylko grzałki. Filtr nie miał nic z tym wspólnego. To jest tylko ewidentnie wina grzałki, po prostu się nie wyłączyła. <clears throat> A też jak oznakę miałeś, że wyświetlacz już przestał działać, czyli to już było <clears throat> pierwsze co, że grzałka już się nadaje do wymiany. Tylko teraz... Aha, mam tu światełko. Dobra. Wezmę telefonik. O. No, proszę. Słuchajcie, <clears throat> nowa filtracja. Tu tylko teraz mi chodzi. FX4. Tylko. Nie ma już nic więcej. Maciej, taka grzałka. Nie wiem, czy tak tu doświetlę, będzie lepiej. O. To jest 500 W. Słuchajcie, tak i taką temperaturę utrzymuję. Mam ustawione 30. <clears throat> Wahania są no 23, 4 dziesiąte. Grzałka w akwarium pokazuje mi 30 stopni równiutkie. Jedna i mam dwie grzałki. Jedna jest na samym dole, druga jest u góry i pokazują idealnie po 30 stopni, także jest taka grzałeczka, nie? Nie wiem co, nie wiem, u mnie się spisuje idealnie. Wiadomo, że Fluval FX-y, one się raz na dobę wyłączają. I mam takie przypadki, że no słuchajcie, grzanie jest ogromne, bo jeżeli on się wyłączy a jest w trakcie grzania, w momencie się robi rura za odpływem ciepła, aż no prawie do gorącej i ona się wyłączy. Ona się wyłączy, pokaże błąd, już sama się nie włączy, trzeba ją zresetować, znaczy wyłączyć, odczekać tam kilka sekund i włączyć. Temperaturę nie trzeba ustawiać, ona pamięta ustawioną, ale mówię, w momencie się wyłącza, nie? Tylko temperatura rośnie i się grzałka wyłącza.
Co do filtracji, na ten czas chyba nie widzę nic lepszego. Ze względu na to, że fluwale mają taki, jak to wiaderku i nie widzicie, taką mechanikę, a chodzi tu o powierzchnię filtracyjną, mechaniczną, na ten czas nie do przebicia. To, że tam mamy, już mówiłem, jedną koledze, czy mamy tam 5 koszyków, czy będzie 10 koszyków, czy będzie pojemność zwykłego kubełka 100 litrów, czy będzie 150 litrów, to słuchajcie, nie ma znaczenia, bo powierzchnia filtracyjna jest tam mała. Tutaj po rozłożeniu gąbki, gąbek, nie pamiętam, ale naprawdę jest mega. <clears throat> Oprócz tego jeszcze w środku są koszyczki, można sobie coś powkładać. Są drobne gąbki, jest gąbka typowo na bakterie. Jak chodzi? No tak, słyszymy. No. Jakby nie w szafce był, praktycznie by się go nie słyszało. No, szafka oddaje swoje, jest pomruk. Mówię, no z szafki go wyciągam i mógłby sobie stać z boku. Można spać i nie przeszkadza. Nie przeszkadza. Suche jedzonko, dafnia. Ja mówię, biorę na wagę. To jest Heronsa. Wszyscy bardziej zaawansowani wiedzą, co to jest za firma Herons. Są to naprawdę dobrej jakości. Ochotka, dafnia, rulesznicz tam, coś takiego w kosteczkach fajnych. Oczywiście wszystko zasypane jest kurkumą. Sypana kurkuma, wymieszane. Także mają rybole co jeść. Dobra. Jeszcze raz rzut na akwarium. Może tak z dalszej perspektywy. Mówię, góry nie będę pokazywał, bo musi mi tam trochę porosnąć, zarosnąć. No oko cieszy. Mówię, ja po prostu godzinami przesiaduję, patrzę. Tu mi się na środku mi się zrobił naturalny filtr z roślin. To jest taka nowa paprotka, ona jest typowo pływająca. Miałem ją za młodu, przywiozłem ją z paletkami. Nie, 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 już na razie nie dostaniecie. Wystarczy wam później. Ale już są gotowe, nie?
Nastroszone. No jest tutaj kilka. O, tu już się pokazują właśnie u niektórych. Tu przy dole wchodzi kolor czerwony. I mówię, to z tego co widzę, to chyba 3 albo 4 sztuki to będą po ojcu. Tu natomiast ta, to ewidentnie mi wychodzi, będzie po matce. Ona tu raczej będzie po matce. Ale to pięknie widać, mówię, z rana, gdzie nie mają pasów. Wtedy to bardzo ładnie wychodzi, bo mówię, kilka sztuk dostaje pięknego, rdzawego, rudego koloru. I tutaj ona ta, no, całkiem, całkiem inna ta łuska jest. Kurczę, nie, no nie pokażę. To musiała być kamera naprawdę dobrej jakości. A się tak pięknie mieni. No mówię, no trzeba by tu być blisko, popatrzeć sobie, obejrzeć to. Tak samo jak ten Red Melon. No jest troszkę tu widać, ale to nie bardzo. Bo już mu ładnie wchodzi czerwony, ta główka robi się tylko żółta. Czysto taka żółciutka, a tu już reszta mu się robi piękna czerwień wchodzi. No, także takim to kończę, bo już 23 minuty. Jeszcze tak na koniec, słuchajcie, no jak będę miał chwilę, to naprawdę podpisuję, bo no mam chwilę, to piszę. Mówię, no w miarę możliwości odpisuję, staram się odpisać wszystkim. Później, wcześniej, ale odpiszę, nie? Także trzymajcie się serdecznie, pozdrawiam wszystkich, naprawdę. Myślę, że zrobię jakiś fajny odcinek, może przy tym powymieniam tam kilka osób. Pozdrowienia tutaj dla Grzesia, mojego imiennika. Mariusz, dla Ciebie również, dla Twojej córy. Dla Twojej córy to będzie dedykowane na akwarium, to gubikarium nowe. Także coś tam fajnego wymodzę. A mówię, jeszcze będziemy rozmawiać, zadzwonię, porozmawiamy. Także naprawdę gorąco, gorąco pozdrawiam. Trzymajcie się cieplutko. Słuchajcie, miłego weekendu. Bawcie się dobrze. I do usłyszenia. Jak mówię, w razie W to pisać, w miarę możliwości będę starał się odpisywać i pomóc, o ile mogę, w czymkolwiek pomóc. Nie, nie jestem, mówię, fachowcem, ale jeżeli wiem, jeżeli mam, z chęcią się wiedzą dzielę. Nie robię tu tajemnic.
Także <laughs> jeszcze raz pozdrawiam, trzymajcie się, pa pa.